Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek z Oxygen Not Included na kanale i oczywiście zanim zaczniemy, chciałem Was zaprosić na niedzielne aktualizacje w każdą niedzielę o 14:00, gdzie pojawia się m.in. plan wideo następny tydzień, co może być przydatną informacją, jak ktoś ogląda mnie na bieżąco. A co w tym odcinku? W tym odcinku zaraz zrobimy, co będziemy mieli zrobić, tylko niech tutaj dopilnuję duplikantów, żeby było tutaj zrobione wszystko, co się uda. 0 below, ok. Masz 10 sekund, żeby zrobić, co masz zrobić. Dobra. Teraz wszyscy mają wyjść. Eli, move to tutaj. Rabi, move to tutaj. Już zanim wybuchnie. Zdążył. <laughs> Haha. Dobra, wszyscy zdążyli. Przy okazji to mógłbym już zenablować. To już może działać. Tutaj muszą dopracować kable. Czemu to jest na takim priorytecie? Bo wyłączałem to na takim priorytecie. Teraz na spokojnie, to już wszystko może zostać zrobione. Skąd tu się wziął chlor? Aha, chlor się wziął stąd, że tutaj gdzieś trochę pomiędzy go się zrobiło. Rozumiem, rozumiem. Clean, ok. Refined carbon. O, widzicie. Zróbcie tego z 50. Ja chcę stal. Tak, stali to ja chcę dużo. I Mari jest przegrzana, tak. Mari ląduje tutaj. Teraz chciałbym się dowiedzieć, gdzie jest Nizbet. Ale chyba nigdzie się nie wyłożyła, więc powiedzmy, że jest w porządku. Nizbet prawdopodobnie śpi. Nizbet. Wszyscy, każdy z duplikantów jest troszkę uszkodzony. Uszkodzony, nieco ranny, powiedzmy, no. Duplikantów się, no... Duplikantów się tworzy, drukuje, to ciężko powiedzieć, jak za co ich uznać, tak? Mary idzie się leczyć, dokładnie. Gdzie jest Nizbet? Nie mam pojęcia. Mary głoduje, spoko. Nizbet jest tutaj, dobra. Przy okazji ta roślinka, co tutaj została wykopana, chcę ją móc tutaj zasadzić i mogę ją tutaj zasadzić. Ok, w takim razie sadzę ją tutaj.
Pewno chcę ją osadzić tutaj? Może być. I chciałbym wykopać dodatkowe farm tile, tak żeby tej roślinki tutaj było nieco więcej. Żebyśmy mogli zrobić w końcu stroje, atmosuity tak zwane. Teraz pytanie, z czego chciałbym je zrobić? Myślę, że chciałbym je zrobić z żelaza, ze względu na... One się niczym nie różnią. Żelazo powinno mieć... A, niczym się nie różnią. Ok, w takim razie zrobimy z koperu. Na to, że tego mamy nieco mniej. Aha, dobra. Kable robimy z koperu. Co my tu mamy? Coś do wydrukowania. Balm Lily Seed, Brine, słona woda taka bardzo mocno. I duplikanci. Bierzemy seed, nasiono. I gdzie jest Mari? Nisbet. Mari. Gdzie jest Mari? Mari, gdzie jesteś? Aha, Marie, okej. Nie wiem, czemu ja akurat w tym miejscu zamiast pójść do stołu, ale okej. Chyba jej się nie podobało. No cóż, raczej nie pomogę, że im się nie podoba. Bakterii tutaj wiele nie ma. I wszystko jest względnie... Cóż, raczej nie powinno się psuć, tak? Chociaż powoli i tak się chyba psuje, chociaż to może dlatego, że składniki były nie najlepsze. Dobra, budować co ma być budowane. Na tych... Tak, to ma być na wyższym priorytecie. Tylko po to, by... A, tutaj nie może być to wykopane. Spoko, wykopać to szybko. Wszystko będzie działać. Refined Carbon już został zrobiony, więc powinienem mieć trochę stali. Przy okazji tworzę tungsten ze względu na dobrą odporność temperaturową. Ok, co tworzysz? Nie mam pojęcia, coś na pewno. To jest zapewne miedź. Miedź jest stworzona, to taka czysta, dobra, jaka ma być. Rabi się nieco stresuje, ale to nie problem.
Wow, ale to się nagrzewa. To idzie już w wyższą temperaturę. Okej. Dobrze, że tam to zrobiliśmy w biomie tym lodowym. I tak, ta para wodna przestała się schładzać. Zdecydowanie. Tutaj wszystko się już nagrzało na tyle, że to ma problem ze schłodzeniem. Rozumiem. A Steam Vent za niedługo znowu wybuchnie. Dobra, tak jest wszystko w porządku. Czekam, aż to zostanie zbudowane. Czekają na dostawy. A ja tutaj nie chcę Millwooda. Mari, gdzie jesteś? To się nie wyleczyła. To ma być. Trochę jeszcze potrwa, okej. Tutaj ma nie być Millwooda. Okej, tu ma być. O, dobra. I to idzie na wyższym priorytecie. Mam nadzieję, że urośnie, że będziemy mieli to, co potrzebujemy. Gdzie wy lecicie? Zakładam, że lecicie na dół. Wiecie co, nie róbcie tego w tej chwili. Tu jest ropa, to jest coś ciekawego. Tutaj mamy diamenty, żelazo i ołów. Ok. Chcemy się tym zająć, kiedy będziemy mieli stroje, bo tu jest dość ciepło, 100 stopni. Nawet powyżej. Tam gdzieś na dole możliwe, że lawa już będzie. Zobaczymy. Ale po prostu to jest za ciepło, żeby tym teraz się zajmować. Bardziej by mnie interesowała możliwość rozpoczęcia chłodzenia tego miejsca. Nie chłodzenia, zrobienia atmosfitów. Muszą móc chodzić już w takich po prostu czymś, co pozwoli im normalnie funkcjonować w mniej przyjemnych miejscach. 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, zróbcie 5 w tej chwili. Na to chwilę 5 atmosfitów. I zróbmy wyjście porządne. Tak, w końcu konkretne wyjście z bazy. Tutaj wokół jest tlen, ale po prostu przestaniemy go produkować w tych miejscach, bo duplikanci nie będą go potrzebowali. Tak samo temperatura. Myślę, że to możemy rozebrać. Możecie to dekonstruować, proszę. Weźcie to, niszczcie.
I teraz tak, chciałbym, żeby wchodząc do bazy myli ręce. Czy nie będą tego potrzebować? Możliwe, nie, będą na pewno tego potrzebować. Musimy przesunąć nieco drabinę, przynajmniej tak mógłbym to założyć. Jak wygląda stacja Atmosuita? To będzie... Potrzebujemy checkpointy i potrzebujemy doki. I to ma 3 wysokości. Ok, w takim razie to nie będzie potrzebne. Będzie potrzebny za to insulated tile w tym miejscu oraz w tym miejscu i prawdopodobnie tutaj dalej także nieco. Chciałbym, żeby było tutaj ich 5 dostępnych, prawda? Więc potrzebuję 10 miejsca. Tutaj 2, 3, 4, 5. I tutaj raz, 2, 3, 4, 5. Ok, plus 2. Dobrze, to może być. Chciałbym, żeby tutaj było także jakieś przejście na dół. Zatem prawdopodobnie tutaj powinna być drabina jakakolwiek. Macie skancelować. Tutaj dajcie insulated tile. To wszystko musicie wykopać jak należy. Musi być tutaj przejście. I za chwilę wszystkim się zajmiemy. Ok, zatem będzie jak należy. Tak, tak ma być, tak jest. Coś z tą wodą w końcu trzeba będzie także zrobić. Tej wody tam się zbiera naprawdę dużo. Czyli ta woda zbiera się tutaj, ale tego nie musicie sprzątać. Przepraszam, kazałem wam to sprzątać, nie musicie tego robić. Tu jest za zimno na bakterie, prawda? Te bakterie się raczej nie dostaną. Niemniej nie, już nie musicie tego dekonstruować, nieważne. Tam bakterii i tak już nie będzie. Jak wygląda sytuacja z naszą rurą powietrzną? Tutaj jeszcze trochę zostało, tak. Okej, okej. To nie mogło w ogóle wejść swoją drogą. Więc tutaj powinno zostać zbudowane. A ty gdzie leziesz? Niezbyt zaczerpuje powietrza. Okej. O, ta para prawie się skończyła, ale nie całkowicie. Wody oczywiście przybywa.
Prawie, czy każdy z duplikantów, który tutaj jest, się męczy z tym wszystkim. Spokojnie, za niedługo będzie jak należy. Już niedługo będzie wszystko. A tutaj temperatura powoli się podnosi. Jeszcze tutaj wszystko, mam wrażenie, się nieco ochłodziło, co jest całkiem dobre. Zamieszony efekt taki, jaki chcieliśmy. Tak więc tylko to niech zostanie w końcu zbudowane. Ale tutaj uwalniam chlor, który tutaj jest. Więcej tego chloru uwolnię, tym lepiej. Więcej zejdzie tutaj na dół, więcej będziemy mogli użyć. Tutaj jako output chcemy dać chlor. Ok, już chyba ustawiony jest. Powinienem także to podłączyć do prądu. Ok. Czemu tego jeszcze nie zniszczą? Bateria tutaj ma być od 60 do powiedzmy od 20 stopni ma ładować. Chłodzenie tej pary. Teraz Steam Vent nie działa w ogóle, przez to, że para nie jest chłodzona, że jej jest za dużo. To wykopali. Tutaj powinienem dać z wentylacji gas pump, która ma wyjście tutaj i wejście tutaj. No i jeszcze prąd ma być tutaj i jeszcze chcę dodać tutaj. Może być hydrosensor, połączony koper kablami z miedzi. Oczywiście. Dobra, dajcie tutaj 50. Mamy już stal tak swoją drogą. I więcej tungstenu. I więcej niech nie robią na razie. Też niech zrobią jeszcze ten jeden raz. Jeden jedyny. To żeby był. Czemu tutaj nie ma stali? To mnie dziwi. Stal już na pewno się produkowała. Może gdzieś została zużyta, ja nawet nie wiem gdzie. Nie stawiam, że to po prostu w inne miejsce się składuje. Dokładnie. Miałem rację. Okej. Gdzie ty leziesz? Zbierają wodę. Wody zaczyna tutaj brakować, a tak swoją drogą. Tak, algi zdecydowanie dużą ilość wody zużywają.
Ale aktualnie ich potrzebujemy ze względu na sporą ilość dwutlenku węgla w bazie i której raczej nie chcemy, żeby się powiększała, tak? Nowa rzecz do wydrukowania. Co to będzie? To to będzie Oxylite. Oxylite brzmi dobrze. Copper Ore brzmi także dobrze. Duplikatów aktualnie nie chcemy, więc myślę, że weźmiemy sobie Copper Ore. Więcej miedzi to zawsze jakiś plus. Po prostu będzie to używane. Tutaj zakończono budowę tego, co tutaj miało być budowane. Się to podoba całkiem nieźle. Te Insulated tile mają zostać zbudowane. Ma zostać to zbudowane także manual airlock. Chcę manual airlock, czy nie chcę manual airlocka? Myślę, że chcemy manual airlock, więc niech będzie. Oraz tak, stations, Atmosphere checkpoint i chcemy, żeby został zbudowany z na pewno, no chyba z coppera chcemy, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, checkpoint tutaj musi być poza tym. Dobra. Myślę, że powinienem lepiej więcej tej miedzi zrobić. Więcej miedzi na wyższy priorytet ma to być robione. Każda stacja potrzebuje, tak, potrzebuje tego. Ile tego potrzebuje? Właśnie jest 100 tego oraz około, okej. 200, więc potrzebujemy 1000, po prostu potrzebujemy tonę miedzi przetworzonej. O, to możemy zdekonstruować. Możemy dać insulated tile. Tędy już jest przejście, więc nie ma problemu. To może zostać zniszczone. Chcemy, żeby było to usunięte, to usunięte i to usunięte. Chcemy także, żeby ten gas pipe był przeciągnięty tędy.
Natomiast to, żeby zostało zdekonstruowane. No, po prostu, żeby to lepiej wyglądało. No i poza tym to już może chodzić prawie, jeszcze nie może. Za chwilę. No i tak, to będzie zrobione, więc myślę, że będziemy mogli zabrać się za to. Będziemy mogli stworzyć plastik i potem plastik zrobimy z tego crude oila, który jest tutaj w tym miejscu. No i potem zrobimy turbinę parową, dzięki której będziemy chłodzić tą parę, żeby mieć wodę i prąd. I to brzmi dobrze, tak sądzę. Czy jest coś jeszcze, czego potrzebujemy, o czym nie wiemy? Nie. Exosuity się stworzyły, bardzo dobrze. Teraz jeszcze to nie zostanie skończone. I wszystko będzie jak na najlepszej drodze, tak sądzę. Dobrze, i żeby właściwie nie przedłużać, teraz już w następnym odcinku będzie działo jeszcze więcej. Czekamy na miedź, która jeszcze nam brakuje. Czekamy, aż to zostanie zbudowane. I to. Myślę, że mogę dać temu wyższy priorytet, ponieważ chcę, żeby było to zrobione. I tak, na ten odcinek to byłoby na tyle. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu oczywiście, zostawienia łap w górę, komentarzy, jak wam się film podobał, co można ciekawego zrobić, co sądzicie, że powinniśmy zrobić. Dobra, to może i tak działać. I tak, na ten odcinek to byłoby na tyle. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Żegnam się z wami. Czemu to nie wchodzi? Dobrze, to muszę jeszcze skończyć i będzie działać. Tak, na ten odcinek to na tyle. A, cancel, cancel. Nie to klikłem. I tyle. Dzięki za oglądanie, żegnam się z wami. No i cześć. A, przedłużyłem, tak. Zająłem się innymi rzeczami.